Dzień dobry, Michał Borkowski, psycholog, być ojcem kropka p l. Pamiętam, jak byłem dzieckiem, to dorośli mieli takie powiedzenie: i chciałabym, i boję się. Nie wiem, z czego to było, czy z jakiegoś filmu, ale to powiedzonko dobrze oddaje taki stan pewnej ambiwalencji, kiedy z jednej strony chcemy zmiany w życiu i mamy swoje racje, żeby, żeby tej zmiany dokonać, ale też w nas są racje, żeby ocalić status quo, żeby zachować to dobrze jest jak jest. Ostatnio czytałem książkę, gdzie kolejny raz zostało to jasno, tak fajnie nazwane, że to dobrze, to jest dobry etap, bo jeżeli doświadczasz tej ambiwalencji, tego napięcia, tej walki w sobie, to znaczy, że jesteś już bliżej zmiany niż wtedy, kiedy tego nie czułeś, kiedy tego nie zauważałeś. To jest porównane do pewnego trybunału, jakby, że trybunał pracuje, on ma rację za i przeciw i on już działa. To jest krok dalej niż przysłowiowy święty spokój. Święty spokój tak naprawdę występuje tylko na cmentarzu. Jeżeli mamy święty spokój, to znaczy, że coś umarło. I to dotyczy wszystkiego, to dotyczy naszego rozwoju, ale to dotyczy też na przykład małżeństw. Jeśli w małżeństwie jest święty spokój, to znaczy, że coś umarło. Dlatego jeśli chcemy żyć, jeśli chcemy się rozwijać, to warto zawalczyć o taką postawę pokochania napięcia. Napięcie, ta walka, ten pracujący trybunał wewnętrzny w nas, to jest to, o co chodzi, bo to jest znak życia. To znaczy, że żyjemy. A jak to życie się kiedyś skończy, to wtedy sobie odpoczniemy i wtedy będzie święty spokój. Ale dopóki trwa, to wszystkim życzę i sobie, i wam, żebyśmy pokochali to napięcie, żebyśmy się w życiu rozwijali, żebyśmy żyli naprawdę pełnią. Pozdrawiam, życzę dobrego dnia i całego życia. Do usłyszenia. Zapraszam na mojego bloga być ojcem kropka p l.